Dzisiejsze zawody są organizowane po raz pierwszy we Włoszczowie. Są to rozgrywki rangi Mistrzostw Województwa Świętokrzyskiego w piłce siatkowej plażowej dziewcząt. Odbywają się w dwóch kategoriach, kategorii młodziczki i kategorii kadetki. Klub U K S Wiktoria Włoszczowa jest organizatorem, natomiast współorganizatorem jest OSIR we Włoszczowie, który tutaj no, bardzo dobrze się spisał, przygotował nam bardzo dobrze obiekt, a najważniejsze, że dopisuje pogoda. Obiekt jest duży, co spełnia wymogi sanitarno-epidemiologiczne, ze względu na to, że młodzież po prostu zachowuje duże odległości. Zresztą jest to gra dwójeczkami, nie ma bezpośredniego kontaktu, więc jest dość bezpieczna. Są środki dezynfekujące, także po każdej grze tu zawodniczki dezynfekują rączki, piłkę. Natomiast na dzisiejszym turnieju przybyły drużyny z Kielc, Fansport Kielce i Wybicki Kielce, drużyna Gala Skarżysko, jedna para z Kluczewska i tutaj my jako organizator cztery pary kadetek i pięć par młodziczek. Głównym sponsorem tej imprezy jest Urząd Miasta i Gminy we Włoszczowie. Wspomaga nas także pan Henryk Migacz, firma Strunobet Migacz. I bardzo się cieszymy, bo ten obiekt spełnia tutaj wszystkie wymagania i myślę, że ta impreza, z której zostaną wyłonione trzy najlepsze drużyny, które będą miały możliwość grać dalej, czyli w półfinałach Mistrzostw Polski, no, sprawia to, że może ta impreza się jeszcze także powtórzyć ponownie.
Witamy serdecznie na, we Włoszczowie na włoszczowskim turnieju. Z tej strony zawodniczki U K S Wiktoria, Zuzanna Oleksy.
I Martyna Dudek.
Atmosfera jest super, mamy swoje tutaj koleżanki z innych drużyn. Yy, No, nie ukrywamy, że liczymy na wygraną. No i zobaczymy, jak będzie.
Pogoda średnio dopisuje, ale na szczęście teraz wyszło jakieś tam słońce trochę, więc jest okej. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie, dziękujemy.
Dziękujemy.